Siedzimy kiedyś u Bieruta w gabinecie, popijamy. Wiem, że nas podsłuchują, więc postanowiłem się podlizać. Mówię: dziękuję towarzyszowi Stalinowi za moje szczęśliwe dzieciństwo. A Bierut mi na to: ale w czasie twojego dzieciństwa Stalin jeszcze się nie urodził. A mnie tak ni stąd, ni zowąd wyleciało: no właśnie, za to mu dziękuję. No i potem już siedzę w celi. Klimat, powiem wam, ten typowy. Zimno, prycze, ściany wilgotne. Wchodzi nowy więzień, patrzy na mojego sąsiada i pyta: za co siedzisz? A on mu odpowiada: no ja niby za Gomułkę. Tamten zaraz dopytuje: a ty za co? A sąsiad mówi: a ja przeciw Gomułce. No i obaj obracają się do mnie: a ty za co? <laughs> Ha, ha, ha. Odpowiadam: a ja to w ogóle sam Gomułka. <laughs> Ha, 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 ha. Cisza. A potem oczy u nich jak 5 złotych. Taka to ironia losu.